Cześć, z tej strony Karola ze Stronghold Gym. Dzisiaj pokażę Wam w skrócie, jak zrobić kruka. Po pierwsze, nasza dłoń jest aktywna, palce szeroko, opuszki palców podgięte. Teraz podchodzimy nogami jak najbliżej. Nasze kolana ustawiamy po zewnętrznej stronie łokcia. Ściskamy kolanami łokcie, a łokcie rozpychają się na zewnątrz. Pamiętaj, aby w tym ćwiczeniu nie podskakiwać, tylko pomału przenosić ciężar ciała do przodu. Jeszcze raz. Dłonie na szerokość ramion. Mogą być lekko zrotowane na zewnątrz. Nasze kolana ustawiamy po zewnętrznej stronie łokcia, ręce są ugięte. I pomału przenosimy ciężar ciała do przodu. Nie podskakuj, nie wykonuj gwałtownych ruchów, tylko przenieś ciężar ciała w przód. Jak już opanujesz tą wersję, proponuję Ci spróbować z kolejnego etapu. Tutaj kolana będziemy układać już nie po zewnętrznej stronie naszych rąk, a na tricepsach, powyżej łokcia. Tutaj znowu podchodzimy blisko nogami, ręce się uginają, tworzymy sobie taką półeczkę powyżej łokcia na nasze kolana i pomału przenoszę ciężar ciała w przód. Mam nadzieję, że poradnik jest przydatny i w szybkim tempie nauczysz się kruka. Daj mi znać. Do zobaczenia.